Lutego dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Góra Szczytnik wznosząca się nad Szczytną. Szczytna, malownicze miasteczko w powiecie kłodzkim. Szczytna leży w otulinie Gór Stołowych. Pogoda przepiękna, wiosenna. W tej chwili zmierzam w kierunku formacji skalnych. Tu na samym szczycie nie ma śniegu, bo szczyt jest bardzo nasłoneczniony. Tylko przyroda potrafi stworzyć takie piękne rzeczy, takie widoki, takie cudeńka. A teraz spójrzmy w dół. Stroma skarpa. Nie widać jej końca.
Odległości pomiędzy formacjami są dosyć spore. Teren pofalowany, ale łatwo się idzie. Nie ma zbyt dużych różnic wysokości idąc grzbietem. Także każdy może spokojnie spacerkiem sobie przejść i podziwiać te piękne dzieła natury. Dodam, że można też iść drogą poniżej tej skarpy i z drogi również dobrze widać te właśnie formacje skalne. Ja wybrałem wędrówkę grzbietem. Grzbietem góry Szczytnik, żeby pokazać od czasu do czasu stromiznę tej góry. I tutaj nie mniej piękne są te właśnie widoki, te formacje skalne. Oto potwierdzenie tego, co przed chwilą powiedziałem. Te potężne, spadziste stoki i przepaści. I stąd taki mój wybór. I kolejne potwierdzenie mojego wyboru. Proszę. Głęboko w dole Szczytna, którą ledwo widać, i zalegający śnieg na skrajach lasu. Bardzo duża różnica poziomu z tego miejsca. Jak widać, jest co podziwiać. Mamy ostrzeżenie. Nie rzucaj przedmiotów. Zachowaj ostrożność. Przepaść.
Kolejna odsłona przepaści, ogromnej przepaści. Jeśli ktoś ma lęk wysokości, to lepiej, żeby się nie zbliżał. I kolejne formacje. Dosłownie góry stołowe w miniaturze, chociaż tak jak już wspominałem kilka razy, to jest otulina gór stołowych, czyli część, można powiedzieć, gór stołowych, taki przedsionek. Szczytna, góra Szczytnik, Polanica. Następne cudeńka natury. Mówiąc natura, mam też na myśli naszego Stwórcę, który pozwolił właśnie na takie dzieła przyrody. Co też powiedzą internauci na temat tego filmu, który właśnie kręcę. Myślę, że wielu z nich zachęci, żeby to miejsce zobaczyć. Tu w tym miejscu już e, góra Szczytnik, jej stoki opadają. Opadają w kierunku Bystrzycy Dusznickiej, w kierunku drogi e, do Polanicy. Dalej nie będę szedł z tego względu. Obawiam się, że w razie przymrozku droga ze Szczytnika będzie śliska. Pokryje się jakąś warstewką lodu, a zjazd jednośladem, czyli skuterem, stałby się bardzo niebezpieczny. Wolę nie ryzykować. Myślę, że zachęcę wielu internautów czy wędrowców, którzy lubią góry, lubią przyrodę. Jak będą tutaj na ziemi kłodzkiej, to odwiedzą Polanicę Szczytną i ten piękny zakątek właśnie, który w tej chwili już kończę kamerować.
Nie muszę chyba dodawać, ale tak na wszelki wypadek powiem, że miejsce to jest ciche, piękne, okazy potężnych drzew, przeważnie iglastych, i taki spacer daje wytchnienie i dla ciała, i dla ducha. Za chwilę pokażę, którędy najlepiej jest wejść tutaj na ten szczyt i wędrować. Są dwie drogi. Jedna obok domu zakonnego wzdłuż siatki, druga nieco w prawo. Z tym, że tak jak powiedziałem, no z drogi będą trochę inne widoki, ale mi się wydaje, że spacer grzbietem góry daje większe efekty, większe możliwości poznania tego pięknego zakątka. Powrotnej. Nie mogę się na to wszystko, na to piękno napatrzyć. I dlatego w drodze powrotnej postanowiłem jeszcze zrobić kilka krótkich ujęć. To jest droga wzdłuż ogrodzenia. Drogą tą poruszamy się grzbietem góry Szczytnik.
A tą drogą przyjechałem. Pobocza drogi zalega jeszcze śnieg, który topnieje i wieczorem mogą nastąpić przymrozki, bo tutaj jakby nie patrzeć, to są góry i temperatura się zmienia. Teraz jest pięknie ciepło, ale za pół godziny, za godzinę może być zupełnie inaczej. I stąd moja decyzja, że pora kończyć wędrówkę po Szczytniku.